No dzień dobry. Wiosna nastała, mamy około dziesięć stopni na dworze, tak więc yy, trzeba się zabrać za, no tak naprawdę przeglądy powoli. Naszym dzisiejszym celem jest jakby sprawdzenie czerwienia. To po pierwsze, czy matki nie strutowiały tam, gdzie miały, mogły strutowieć, to znaczy zawsze matka może podczas zimowli strutowieć i musimy to wykryć e, jakby przed mm, już jakby początkiem sezonu, takim fest, gdyż iż... E, Gdyż iż co? No, gdyż iż jak zacznie się czerwienie, no i będzie cały tylko czerw trutowy, a nie no ten właściwy, czyli dziewczyn nie będzie, no to nie będzie komu miało pracować, nie? No i po rodzince, nawet jeśli jest silna i w ogóle bardzo fajna, no i coś mi gimbal, gimbal wariuje, nawet jeśli rodzinka jest bardzo fajna, no to e, bez nowej pszczoły jest skazana na niestety porażkę, więc to jest jedne, co dzisiaj sprawdzimy. Mam nadzieję, chyba że będą naprawdę siedziały i nic jeszcze nie będą pracowały, czy no co może się zdarzyć w ulach drewnianych niestety, no to wtedy nie zaglądniemy, ale też zaglądniemy do jednego ula styropianowego, w którym jestem święcie przekonany, że będzie mocne, bardzo mocne czerwienie. No bo, no bo co? No bo tak z reguły jest, że w ulach tych styropianowych, styrodurowych jest o wiele szybszy start. Nie wiem, z czego to wynika, bo ule drewniane też są ocieplone. Tak więc w sumie nie przedłużając, będą, będzie przegląd, plus do tego będzie porównanie styropianu z ocieplon-, o, drewniaka ocieplonego styropianem z styrodurem. No i w sumie zapraszam. Dobra, no i jesteśmy po raz pierwszy tak naprawdę przy ulu. E, przy ulu generalnie naszym standardowym, co zawsze otwieram. E, dzisiaj pokażę, tak jak mówiłem przed chwilą, dwa ule. Jeden ul to będzie właśnie drewniak, a drugi to będzie ul styrodurowy. Porównamy rozwoje tak naprawdę. Jeśli chodzi o konstrukcję tego ula, to niektórzy nie wiedzą, ten ul generalnie jest ocieplany całkiem sporą ilością yy, styropianu, więc rozwój niby powinien być podobny. Ale mimo wszystko yy, z poprzedniego roku stwierdzam, że w styrodurach rozwój jest szybszy. Yy, no i generalnie, tak jak zauważyłem, tak jest. Pszczoły raczej są skompresowane. Jeszcze rozwoju stricte nie ma. Zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Tej pszczoły jest, no szczerze powiedziawszy, mało. Ten ul powinien być bardziej dopakowany. Ciężko mi powiedzieć dlaczego. Okej.
Prawdopodobnie siedzi tam na dole. Nie, dobra, pszczoły wcale tak mało nie jest. Tam, gdzie siedzi, faktycznie te ramki są obsiadane. A. Okej, dalej. To wygląda. Czy jakiś czerw jest, czy rodzinka jest osiągnięta. Hmm, pszczoła jest, aczkolwiek pokarm nie zesmalcował. Okej. Mhm. Idziemy dalej. Widzę, jedna pszczoła miała odnóże pyłkowe. Jest okej. Dobra, czerw jest, słuchajcie. Matki nie widzę, ale są jajka i jest czerw. Tutaj mamy kulę czerwiu. O, tu jest matka, widzicie? Jest ładnie. E, tutaj mamy jajeczka, dobra. Jako że jest czerw i jajeczka, to już ich nie denerwuję. Pszczoły jest w sumie optycznie, no jako tako, szczerze, no ale mimo wszystko obsiadają, z tego co widzieliście, ten cały fragment. Tutaj widzę, że z przodu też się kotłują, już nie będę tam dalej ciągnął, bo nie to jest jakby celem zaglądania do uli o tej porze. Celem jest, e, celem zaglądania do uli o tej porze jest sprawdzenie, czy po prostu jest czerwienie, czy czasami matka się nie przeziębiła w jakiś to dziwny sposób i takiego czerwienia nie ma. Oprócz tego ciasto na wszelki wypadek, jakby coś było nie halo, co wątpię, no bo jak widzicie, cukru jest pełno. No jeszcze oprócz tego woda. Oprócz tego woda. Yy, powinienem się pozbyć dzikiej nadbudowy, ale jej akurat nie jest za dużo i ładnie schodzi, a nie chcę tej pszczoły już jakoś strasznie denerwować, więc dopiero będę to robił, jak zobaczę, że rozwój jest, no jak buchnie. Zresztą zobaczycie zaraz, <clears throat> jak to powinno wyglądać prawdopodobnie w ulu styropianowym, gdzie ten rozwój będzie o wiele większy. No i dobra, jesteśmy jeszcze przy ulu styrodurowym, żeby zobaczyć, jak to wygląda w rozwoju. Wygląda <clears throat> to całkiem przyzwoicie. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, czy to był odkład, czy to nie był odkład.
E, wiecie co? To chyba, to chyba nie był odkład. E, no ale dobra. Ciasto, jak widzicie, jest konsumowane. Co w sumie dobrze, że podłożyłem w takim wypadku, bo może jest cienko z pokarmem. No zaraz zobaczymy, jak to wygląda. A nie, no wygląda na to, że pokarm jest w całkiem sporej ilości. Ok, tylna uliczka jest. Pszczoły. No pszczoły na czarno obsiadają. Dobra. Tą ramkę położymy sobie tutaj z boku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj nie będę odejmował żadnej ramki, gdyż iż pszczoły jest aż nadto. Tak naprawdę. Dobra. Tutaj mamy kolejną ramkę pokarmu. A czerwiu jeszcze nie widać, aczkolwiek czerw właśnie powinien się pojawić na tej ramce. Dokładnie, tutaj jest pusto z pokarmem i no i czerwiu nie ma. Czerwiu jeszcze... A nie, dobra, są jajeczka. Czy ja dobrze widzę, czy nie widzę? To jest pytanie. No dobra, jestem ślepy. Wydawało mi się, że jajeczka są. Wiecie co, tą nadbudowę muszę tak jak tam się pozbyć tego jak najszybciej. Będzie mnie tylko wnerwiać w przyszłości. Ale to za chwilę. Okej, ta ramka jest lekka, więc tutaj jest dużo miejsca, więc powinny być i pszczółki. Ha. I wiecie co? Tutaj czerwienia nie ma. No nie wygląda to za fajnie. Czyli niemożliwe, żeby matka się Skasowała. Chociaż cholera wie. A, dobra, jest czerw, dobrze. Tutaj jest czerw, pszczoł jest mega, więc raczej spodziewam się i pyłek. Czy ja widzę? Tak, patrzcie. Eee, od waszej strony dolna chyba część. Eee, pszczoły no jakiś pyłek przyniosły. Więc no, ten ul to jest dosłownie petarda moim zdaniem. Sprawdziłem. Dziwne trochę, bo nie widziałem jajek na tych pierwszych dwóch ramkach. Na tej pierwszej, co mówiłem, że może są, tak mi się wydawało, aczkolwiek na kolejnej nie było, więc prawdopodobnie tylko mi się wydawało. I tyle. Dobra. Pszczoły włożone. No, widzicie, generalnie no różnica jest dosyć spora. W jednym praktycznie rozwoju nie było, e, a w drugim no już jest kula czerwiu. Tak naprawdę mamy chyba dziesiąty albo jedenasty marca, czyli prawdopodobnie za cykl dwa, no tej pszczoły będzie od cholery. Co mnie cieszy w sumie, no bo akurat tak wyszło, że ten ul był jeden z, jednym z tych najsilniejszych na tej pasiece, więc e, będę miał z czego pociągnąć jakby ramki, żeby wyrównać jakby siłę. E, jeden, co zresztą widzicie w tyle, e, może nie widzicie, ale wariuję trochę pszczółki, gdyż jedna rodzinka była strutowiała. No już w sumie nie włączałem, żeby pokazać. E, jedna rodzinka w miarę silna, siedziała na połowie korpusu, ale był tylko czerw trutowy, więc ja stwierdziłem, że nie będę ryzykował, tym bardziej, że obok był taki no, odkład na trzech ramkach z matką, wygląda na to, że normalnie czerwiącą, no więc połączyłem, no i tyle, i tyle z roboty tak naprawdę. Jeśli ładnie wszystko się połączy, no to będę miał jeden wielki silny ul i tyle. Co widzicie, no jednak się przydaje przeglądać te rodzinki przy pierwszym takim mocniejszym ociepleniu. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No sezon się zaczął, więc filmy będą już coraz bardziej regularnie. Myślę, że kolejny jakby wgląd do uli to będzie jakieś za dwa tygodnie, czyli, um, czyli jakby w drugiej połowie, późnej połowie marca. O, dlaczego będziemy zaglądać? No żeby zobaczyć, czy ten roz-, czy rozwój w tych rodzinkach, w których, um, w których jakby nie było rozwoju, się zaczął, a w tych rodzinach, gdzie był rozwój, no zobaczymy, jak następuje czerwienie, bo tak naprawdę widziałem, że pyłek noszą, co jest dobrze, bo świeży pyłek na wiosnę to jest zbawienie dla pszczół, tak więc no cóż, no cieszmy się, nie? Cieszmy się. No zobaczę jeszcze na innej, jak wygląda sprawa na innych pasiekach. Eee, no i pewnie w następnym filmiku, bo teraz już nie będę jej miał jak wrzucić, też powiem. No ale tutaj jest nieźle, nieźle. Muszę tylko ogarnąć, ogarnąć generalnie Ogarnąć temat, jak y, poukładać te ule na jakichś fajniejszych stojakach i ogólnie na czym? Na, na tej y, agrotkaninie, żeby wszystko ładnie się w tym sezonie woziło i tak dalej. No ale dobra, no to będziecie to widzieć na bieżąco. Tymczasem trzymajcie się, na razie, do zobaczenia.